No ta, no ale to, no wiadomo, że ludzie będą się płacić, ale osobiście uważam, że tryb ranking, a czy tryb rankingowy taki losowy byłby całkiem spoko. Są po prostu losowe postacie, nie? Jest zajebiście. Jedna miała być, jedna, ale były lagi, nie? Ta gierka się nie zaliczyła. Spokojnie, zaraz Baldura napierdalamy przez 10 godzin. Nic nam nie ucieknie. Nie no, Aram jest chyba gorszy. Aram teraz jest gorszy od areny, to na pewno. On też dwa różne tryby, ale no powiem szczerze. Jakby dali taką losową arenę, to pewnie i tak bym nie grał. Zaraz będzie Baldur, zaraz będzie Baldur, spokojnie. Ty mi się wydaje, czy nazwa tego jest cały czas losowa? Ktoś gra w TFT? Wydaje mi się, że ta galaktyka ma co chwilę losową nazwę. A pamiętasz, jak prosi promowali Dominion? Nie pamiętam. Ja w Dominiona nigdy nie grałem. Baldur takie nudy, że to chuj. Ty jesteś niesamowity. Baldur jest tak dopierdolony. No co oni za gówno galaktykę dali, no. Czekaj, Baldur się rozkręca w drugim akcie, że dziadek czasami nie ogarnia. Nie, kurwa. Ej, szczerze pierdolę coś takiego. Po chuj ja to streamuję? Później taki pies pisze, że nie ogarniam. Co kurwa nie ogarniam? Zjebie. Przepraszam, agresywny jestem, ale tak wymaga sytuacja. Daj konkretny kurwa przykład. Czekam na konkretny przykład tego zioma.
Wyspy cienia to dopiero początek.
TBH. Chuj na razie w to.
Tam, gdzie jest zło.
Nie, czekaj, czekaj, gdzie on jest? White. Gnole, dałem ci wskazówkę, to próbowałeś zrobić ambush, tracę na tym czas. Czekaj. Które gnole? Na razie to wyjebane, czekaj. Kurwa no. Wczesna edukacja? Ej, wiecie co?
A mnie jeszcze
Zagrajmy sobie jakąś karmę.
Static. Shen. Zagrałem z jakąś karmę. Czekaj, które gnole? Które gnole? Quest z zaginioną karawaną. Ale to jakiego tipa mi dałeś? Czekaj, to ty mi mówisz, że ja tipa dałem i nie ogarnąłem. No przecież każdy gra po swojemu. Nawet nie wiem, jakiego tipa mi dałeś. Mógłbyś mi powiedzieć, zrobiłem te gnole? Gnole zostały zrobione? Zostały zrobione. Więc ja nie rozumiem, o co jest sranie całe.
Zostać tylko jedno Muszę je dobrze wykorzystać.
Świat może ulec ciemności, lecz Noxus się uchowa.
Niepotrzebnie się odpalam. Odpalam się potrzebnie, bo mnie to denerwuje. Chłop mówi, że kurwa nie ogarniam. Że takie kłamstwa zawsze są na czacie niemile, niemile, niemile widziane. Nie lubię. O, jeszcze zgripowałem zawodnika i zajebiście. No bo zesrałem się, no. Gram sobie swoim tempem, zajebiście enjoyuję grę, a chłop mówi, że nie ogarniam. Wydaje mi się, że nawet całkiem nieźle mi idzie, bym nawet powiedział.
Jeżeli ja was nie zabiję, zrobię to sam.
Udam się tam, gdzie jest zło.
Ja myślę, że nie powinien być kontestowany. Próbowałem Melisy kiedyś, ale no przecież to są kłamstwa, to są po prostu kłamstwa ludzkie, rozumiecie to? To są ludzkie kłamstwa. Nie lubię, bo jakiś widz jeszcze uwierzy. Na kłamstwa bym tak nie reagował, właśnie na kłamstwa tak reaguję. Agresją. Dobra, musimy wziąć pałę. Oby była pała na karmie, nie? Oby była pała na karmie, błagam. Karma z mieczem. A, no nie no, my chcemy pałę. My potrzebujemy 3 pały teraz. A nawet więcej. Ten se gra Samirkę z tym. Klonowaniem. Tu jest scale grana. Oj kurde, ale te moje jednostki...
We Freljordzie zapanuje pokój. Dopilnuję tego.
Mam nadzieję, że chociaż da dobre jednostki na rolldownie, bo tutaj będzie rolldown na szóstym. Pojebane jest to, że jak nie okradłeś buildu z internet PoE, to lepiej by... Nie, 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 ty jesteś niesamowity. To nawet takie wiadomości jak Bibliotimo mnie nie bajtują, bo to jest oczywisty bait. Ale ja uważam, że widz tam to nie bajtował, mi się smutno zrobiło, mówiąc, że ja nie ogarniam. Smutno mi się w chuj zrobiło, nie? Zaraz się popłaczę.
W końcu jakiś content? Dobra. Aha. To jeszcze jednostek nie dostaję. Włączę kamerkę, będę płakał. I to będzie wasza wina.
Jest moim ale nigdy nie zapomnę o Joni.
On nie może, chociaż mógłby. Nie wygram przypadkiem Zester. I tak bym jednostki nie zabił, nie? To nie ma znaczenia. Nie wiem, czy on by na przykład nie sprzedał dwóch Sorak sobie tak for fun. Mi hapeki nie robią różnicy. Mi robi różnicę tylko wyłącznie rolldown, który będzie.
Się ja. Wrogów
Dobra, nie wiem, czy ja tutaj zrolować nie muszę.
Zwycięstwo na mnie czeka!
Nie, zrobię go, no musiałem po prostu raz rolkę kliknąć. O, oj tak.
I Jonia przepadła przeze mnie.
O kurde, dużo złota. Dobra, teraz level up. I teraz będzie się działo, nie? Co on w ogóle gra? O, ciekawe. Da się turbo useless później. Ej, wezmę to. Nigdy tego nie grałem. Brzmi fajnie.
Wszystkim się
Czekaj. O kurwa, nieważne, to jest useless. Co pomyślałem?
Uwierz się.
Kogo my szukamy?
Kocham Demację. To jedyne w jakim byłem. Demacja. I na zawsze. Haha, chodź no tu.
Wrog trzyma a mnie jeszcze.
Jakie ja tam miałem wybory jeszcze? To może być nie najgorsze, to mi trochę ekonomię podbuduje. Trochę karma by się przydała. Przydałaby się karma i darmowy szen. Z karuzeli może? Itemy by się przydały na wilkach dobre. No na razie moje itemy to jest... No... O, dobra, jest.
Teraz udowodnimy naszą odwagę.
W teorii zrobienie Gunblade'a nie było takie słabe teraz. Kurwa, za to? I tego jednego sprzedam po prostu. Co będę robił z łuku? To jest pytanie. Niestety Gunblade by nawet nic nie dał. Ja pierdolę. A ma 50 złota, Dariusza 2. Proszę, Szenik. O. Wezmę unita. Bo to mnie bardzo mocno bufuje chyba. W teorii mogę zrobić po prostu tak. Mogę zrobić z łuku wtedy GS-a. Ewentualnie statika zrobić, ale łezkę bym chciał mieć, tak czy inaczej.
To przyszłość.
Sobie jakoś losowo wziąć.
Jedyne miejsce, w jakim byłem.
Wydaje mi się, że jestem quite silny. Więc nie potrzebuję, wydaje mi się, slamować na razie przedmiotów. GS byłby spoko w tym lobby, chyba tak patrzę. Ogólnie. No zobaczymy nad itemami, bo na pewno chcę mieć... Na 100% chciałbym mieć minus rezy, ne? Albo ze statika, albo z tego, tylko... Właśnie problem jest taki, że i łezkę, i pałę chcę. Więc to jest lekki, lekki przypał pod tym względem.
Brakuje mi ciemności panującej w pustce.
Sunfire'a też nie chciałbym slamować, tak naprawdę. Wiego 3. Sela to do Sela. Ten wchodzi zaraz. JG będzie git na karmę, znaczy czy będzie git na karmę? Co, ile ma? 4 targon? 3 targon. Jaką Tarika nie znalazł? Skurwiel. Kurwa za rolka. No to jest kwestia itemów po prostu tutaj. Ja mam zbyt dużo. 25 HP to ja spokojnie comebackuję tym buildem, nie? 100%. Zaraz zobaczymy, czy będziemy musieli slamować. No kto może mnie zabijać później? Dariusz przeze mnie nie przejdzie nigdy, jak skapuje. Kayle mogłaby to zrobić. Jakieś sorce może?
Władcy lodu będą rządzić Freljordem.
Okej. Dobra, czyli robimy to tak. Kurwa. Mogę zrobić kielich, nie? Ta. Myślałem nad statykiem przez moment. Kurde, bez JG jestem. To jest turbo lipa. Ej, to jest niezłe nawet jakby się dostała pierwszy augment. To daje strasznie dużo pieniędzy, mam wrażenie.
Zwycięstwo na mnie czeka.
Miecz jest useless. To też jest useless, dawaj to, o, dobra.
Każdy krok to początek nowej podróży. Wrogu wszystko, a mnie jeszcze bliżej.
Poczuj potęgę prawdziwego lodu.
Jeszcze niech dwa? O, dziękuję. No musimy wziąć pałę i liczyć na cud, nie?
Myślę o Zon przy każdej walce. Tej.
Fuck, nie mogę go zdjąć teraz tego przedmiotu. Myślałem, powinien dać na tego. Kurwa, Dariusz 3 na 4, 3. Nasus 2. Gratulacje, użytkowniku, wygrałeś iPhone. Pała na jedynce. El Clasico. Ogólnie biorąc rękawice, jest turbo mała szansa na to, że to... Szansa na pałę jest dość... Nie, w sumie spoko jest szansa na pałę. Słucham? Co? Trafiam Darka, to tracę milion życia, nie? No to jest kurwa niesprawiedliwe, że on ma takie coś. Zmieni w ostatniej chwili? No.
Pytanie, na kogo ja mam... No najlepiej to później nie wiem, może... No nie wiem, no JG by się przydało mieć, o tak powiem. Nie wiem, co bez JG zrobię. Chyba zesram się w majty. No. Ej, robisz jakiś obiad? A... Co chcę? Co chcę na obiad? O nie, Assault Player. Największe zjeby w historii świata TFT. Nie ma większych. Nie no, są jeszcze Orny. Ja sądzę, że on na mnie wygrał. Na jakiś Atrux zrobi 5000 obrażeń.
Don to przyszłość.
Kocham Demację. To jedyne, jakim byłem.
Przywrócę Freljordowi dawną świetność.
Nie no, chyba nikt nie szanuje graczy Asola, co? Jakimi legendami się gra? Poro się gra. Inaczej jesteś dęciakiem. Dobra, jestem doomed chyba. A pierdolę, jeszcze dwa łuki dostałem, FF.
Władcy lodu będą rządzić Freljordem.
Będę rządzić Freljordem. Teraz udowodnimy naszą odwagę. Wraz zmieniam się ja. Każdy krok to początek nowej podróży.
Przywrócę Freljordowi dawną świetność.
Wraz z Ionią zmieniam się ja. Teraz udowodnimy naszą odwagę.
No przecież to jest prank. No Dorosza zawsze wygrywam.
Zawsze walczysz jak...
Nie patrzę na pozycję, hashtag believe, nie?
Proszę na karuzelię od JG, żebym przeżył.
Każdy krok to początek nowej podróży. Nie przejdą.
Tam jest Lux ustawiona. To tak zagrałem. A mogłem inaczej na Jarvana się ustawić. Strzelaj, strzelaj. Kurwa, 50 sorków. Nie, no ja aż mam ochotę Nexta zagrać, nie? Gram Nexta. No, jedną pałę dostałem, jedną pałę dostałem.